Cześć wam wszystkim, Tomek z Longboardy.pl. Pokażę wam dzisiaj świetną dechę ze stajni Bustin Longboards. Jest to Bustin Sportster. Świetna decha, właściwie naprawdę ultra uniwersalna. Długość tej deski to 91 cm długości, 25 cm szerokości, 76 cm to jest wheelbase. Grafika albo niebieska, albo czerwona. Wszystko zależy po prostu, co tobie się podoba. Wszystko nakładane jest sitodrukiem tutaj na cała grafa. Dlaczego taka świetna ta decha jest? To ultra uniwersal. Albo na szybkie zjazdy. Posiada 3D concave. Naprawdę świetnie lokuje się stopa i przy slajdach bardzo dobrze się kontroluje. Do tego dodatkowo wytaliowana bardzo ostro. Przy footbrake'ach jest miejsce, dużo, dużo bardziej stabilnie się trzyma, jeżeli ma się właśnie taką talię. Można bliżej deski dać nogę i elegancko, elegancko można na niej właśnie hamować. Deska cała jest w dropie, plus dodatkowo jest w dropie cały deck, jak widać przy tym konkave'ie i jeszcze do tego jest rocker. Jest to połączenie wszystkich tych czynników, czyni tą dechę naprawdę uniwersalną, plus świetną dla wszystkich miłośników długich odległości. Bustin specjalizuje się w dechach, które są i na miasto, i właśnie na długi push, i dlatego ta decha naprawdę będzie świetna. Cutouty z przodu, czyli wycięcia open tipy całe. Jazda jest taka, że nie musisz rozmontowywać traków, żeby do dropa włożyć truck. Już Wam pokazuję sekundę, jak to działa wszystko. Wyjmiemy tutaj sobie truck. Generalnie sytuacja wygląda tak, że normalnie można wsadzić go od góry przez przód. O, pach. Nie trzeba go rozmontowywać. Można montować dechę w dropie i elegancko to wszystko się zgrywa. Super uniwersalna decha, właściwie kurczę do każdego rodzaju jazdy, oprócz może freestylu. No do freestylu się tak naprawdę nie nada za bardzo, ponieważ nie macie kickerów, ale jeżeli chcecie coś do szybkiej jazdy, do długiej jazdy, czyli długiego pushu, albo coś obniżonego po prostu typowo na miasto, Sportster, idealna decha dla Ciebie. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania a propos Sportstera lub innych desek ze stajni Bustina lub innych desek w ogóle od nas ze sklepu, piszcie do nas, subskrybujcie nasz kanał oraz oglądajcie nasze filmy. Longboardy.pl.